Na pewno kojarzysz ich przynajmniej kilku. Gości na sterydach, którzy próbują wmówić sobie i innym, że właściwie niewiele im to daje. Przecież nadal muszę ciężko trenować i pilnować diety jak każdy natural. O ile w części przypadków faktycznie może być to prawdą, to jednak jeden rzut oka po siłowni czy Instagramie pokazuje, że wielu użytkowników sterydów nie zwraca praktycznie żadnej uwagi na to, co jedzą, poza wpychaniem w siebie jak największej liczby kalorii, a ich wizyty w siłowni bardziej niż metodyczny trening przypominają cyrkowe akrobacje.
Widzicie, jakie mamy cechy wspólne z Peterem? Technika to dla nas rzecz święta po prostu.
Naturale od lat obserwowali tą farsę, ale nikt nie miał na to twardych dowodów, aż do niedawna. Australijscy naukowcy postanowili sprawdzić, czy powyższe podejrzenia mają pokrycie w rzeczywistości. Wzięli pod lupę blisko 190 kulturystów startujących w zawodach, 147 naturalnych i 40 z farmakologicznym wsparciem. Przeprowadzili wśród nich ankietę, żeby zbadać, czym różnią się ich protokoły treningowe i suplementacyjne. Analiza ta ujawniła bardzo ciekawe różnice, które doprowadzą nas do wniosku, na jaki największy błąd nie może sobie pozwolić żaden natural. Nazywam się Mikołaj Nowak, jestem lekarzem i oprócz prowadzenia tego kanału zajmuję się klubem Stalowej Formy, w którym pomogliśmy już ponad 1000 facetów odblokować rezultaty na siłowni. A partnerem kanału jest KFD, dzięki czemu sprawdzone suplementy kupisz taniej z kodem STALOWY. W australijskim badaniu okazało się, że użytkownicy sterydów wykonywali od 24 do 40 serii tygodniowo na główne grupy mięśniowe, podczas gdy naturalni kulturyści ograniczali się do 12-24. Łatwo obliczyć, że jest to niemal dokładnie o połowę mniejsza objętość treningowa. Równie istotne różnice dotyczyły zakresów powtórzeń. Grupa na dopingu preferowała wysokie liczby powtórzeń, od 13 do 15 ruchów na serię. Z kolei naturalni kulturyści częściej wybierali przeciwny kierunek, koncentrując się na niskich zakresach, od 1 do 6 ruchów. Ponadto kulturyści na wspomaganiu chętniej używali zaawansowanych technik treningowych, takich jak superserie, dropsety, półpowtórzenia, zmęczenie wstępne i tym podobne. Robili to w około 98% przypadków, choć trzeba przyznać, że wśród naturali także była to zdecydowana większość, po aż 90%. Byli oni także mniej skłonni do periodyzacji treningu. O ile ponad 70% naturali stosowało przemyślane, długoterminowe planowanie swoich cykli treningowych, wśród drugiej grupy odsetek ten spadał do 50%. Kolejna różnica dotyczyła przerw między seriami. Naturalni kulturyści zdecydowanie częściej wydłużali okres odpoczynku. Niemal połowa z nich robiła pauzy przekraczające 2 minuty.
Tymczasem tylko 20% osób stosujących doping postępowało w ten sposób. Z drugiej strony aż 23% użytkowników sterydów odpoczywało zaledwie 30 do 60 sekund między seriami, podczas gdy wśród naturalnych takich było jedynie 4%. Wszyscy ankietowani wykonywali cardio jako część treningu, choć enhanced lifterzy robili go znacznie więcej niż naturalni. Dodatkowo ci na farmacji częściej wybierali sesje wytrzymałościowe o wysokiej intensywności w około 81% przypadków wobec około 55% w grupie naturali. Obie grupy przyjmowały legalne suplementy, ale z wyraźnymi różnicami w wyborach. Użytkownicy sterydów znacznie częściej sięgali po substancje wspomagające wątrobę, koenzym Q10, BCA, HMB i enzymy trawienne. Naturalni kulturyści z kolei zdecydowanie częściej wybierali kreatynę i kofeinę. Jak wyglądały ich rezultaty? Przy podobnym wzroście, około 175 cm, użytkownicy sterydów ważyli średnio około 8 kg więcej niż naturale, osiągając masę ciała około 95 kg wobec 87 kg w grupie naturali. Konkluzja jest bezlitosna. Użytkownicy sterydów mogli stosować większą objętość treningową i kiepskie protokoły, a mimo to osiągać lepsze rezultaty niż naturalni kulturyści, którzy częściej przestrzegali naukowych zaleceń, lecz mimo właściwego podejścia uzyskiwali gorsze wyniki. Zresztą to nie jedyne badanie, które to potwierdziło. W 1996 roku naukowcy podzielili 43 zdrowych mężczyzn na cztery grupy. Przez 10 tygodni dwie z nich otrzymywały cotygodniowe zastrzyki 600 mg enantanu testosteronu, pozostałe dwie placebo. Podczas eksperymentu naturalnie trenujący zyskali 1,9 kg beztłuszczowej masy ciała, podczas gdy mężczyźni stosujący testosteron i trenujący osiągnęli przyrosty rzędu 6,1 kg. Najbardziej szokujący był jednak inny rezultat. Grupa otrzymująca testosteron bez treningu dołożyła 3,2 kg beztłuszczowej masy ciała. Wynik przewyższający efekty naturalnych ćwiczących. Innymi słowy, mężczyzna siedzący na kanapie, ale stosujący testosteron uzyskał o 68% lepsze rezultaty niż natural trenujący siłowo 3 razy w tygodniu. To badanie definitywnie udowodniło, że farmakologiczne wspomaganie fundamentalnie zmienia możliwości organizmu niezależnie od jakości treningu czy diety, całkowicie zmieniając zasady gry. Teraz zadajmy sobie kluczowe pytanie. Skąd bierze się ta dramatyczna różnica?
Nie wiem.
Jakie mechanizmy fizjologiczne stoją za tym zjawiskiem i jak naturalnie trenujący mogą wykorzystać tą wiedzę, żeby zoptymalizować swoje podejście do budowania masy mięśniowej i siły? Te mechanizmy są kluczowe dla zrozumienia, jak naturalnie trenujący mogą zoptymalizować swoje podejście do budowania masy mięśniowej i siły.
Ale warto równocześnie zadbać o fundament, swój poziom testosteronu. I właśnie dlatego do końca tego tygodnia możesz jeszcze dołączyć do 30-dniowego wyzwania T-1000 otwartego dla osób, które dołączą do mojego kursu, który pomógł już ponad 500 facetom podnieść naturalny poziom męskiego hormonu. Jak widzisz na nagraniach z naszej wyzwaniowej grupy, energia, motywacja i wzajemne wspieranie się w drodze do celu tworzą atmosferę, której nie doświadczysz nigdzie indziej. Bo wiedza to nie wszystko. Potrzebujesz też odpowiedniego środowiska, które zmotywuje cię do działania. Taka okazja, żeby w grupie równie zdeterminowanych facetów w końcu zmienić swoje nawyki i podnieść testosteron, może się już nigdy nie powtórzyć. Tylko do jutra możesz jeszcze do nas dołączyć i zacząć prawdziwą zmianę. W tym celu przejdź na stalowyszok.pl. Link w opisie. Przede wszystkim naturalni trenujący mają podwyższoną syntezę białek mięśniowych przez maksymalnie 24 do 48 godzin po treningu. Pokazało to m.in. klasyczne badanie McDougalla. Po tym czasie tempo syntezy wraca do normy. Co to właściwie znaczy? Synteza białek mięśniowych to proces, w którym organizm naprawia i buduje nowe białka w mięśniach po treningu. Ale uwaga! Sama synteza to jeszcze nie wzrost mięśni. Hipertrofia następuje dopiero wtedy, gdy synteza białek przewyższa ich rozpad przez dłuższy czas. Dlatego nie chodzi o to, że mięśnie rosną tylko przez 48 godzin po treningu. One rosną stopniowo, gdy bilans pozostaje pozytywny. Te 48 godzin to natomiast okno, w którym organizm naturala ma najlepsze warunki do regeneracji i odbudowy, pod warunkiem dostarczenia mu odpowiedniej ilości białka, kalorii i snu. A co z osobami stosującymi testosteron? U nich synteza białek może być stale podwyższona, 24/7, niezależnie od treningu.
W czarnych okularach nie widzę przeszkód.
Organizm cały czas pozostaje w stanie anabolicznym. To jak porównanie pieca na węgiel do centralnego ogrzewania. Natural musi regularnie dokładać do pieca treningiem, jedzeniem, snem, żeby utrzymać procesy budowy mięśni. Osoba na testosteronie ma stałe ogrzewanie. Organizm sam podkręca syntezę białek przez całą dobę. Kolejną fundamentalną różnicą jest środowisko hormonalne, ale kluczowa okazuje się nie tyle kwestia testosteronu, co sposób, w jaki organizm radzi sobie z kortyzolem. Kortyzol to hormon przetrwania przygotowujący organizm na zagrożenie. Zwiększa czujność, motywację i koncentrację poprzez konwersję noradrenaliny w adrenalinę. Mobilizuje energię i zwiększa częstość akcji serca oraz siłę skurczów mięśnia sercowego.
Problem zaczyna się, gdy pozostaje przewlekle podwyższony. Wtedy uruchamia destrukcyjną kaskadę. Zwiększa poziom miostatyny hamującej wzrost mięśni, nasila katabolizm, osłabia regenerację, pogarsza wrażliwość na insulinę i powoduje retencję wody. Osoby na dopingu mają jednak chemiczną ochronę przed tymi konsekwencjami. Sterydy anaboliczne blokują miejsca, gdzie kortyzol przyłącza się do komórek, uniemożliwiając mu wykonanie destrukcyjnej roboty. Dodatkowo testosteron i kortyzol konkurują o te same receptory. Gdy testosteronu jest farmakologicznie dużo, przytłacza kortyzol przez przewagę liczebną. Rezultat? Wspomagający się lifter może funkcjonować w środowisku chronicznego stresu, bo ma wielopoziomową ochronę. Naturale są natomiast bezbronni. Każdy nadmiar kortyzolu bezpośrednio wpływa na ich mięśnie i układ nerwowy, ograniczając efekty treningowe. Zmęczenie neurologiczne, czasem nazywane zmęczeniem nadnerczy, to mylące określenie, bo ani układ nerwowy, ani nadnercza nie mogą się dosłownie zmęczyć. Objawy są jednak bardzo realne. Spadek energii, utrata motywacji, apatia, niezdolność do odczuwania przyjemności, obniżone libido, depresja, utrata pewności siebie, gorsze wyniki treningowe. Te symptomy wynikają z zaburzeń systemów neuroprzekaźnikowych, zmniejszenia liczby i wrażliwości receptorów beta-adrenergicznych, wyczerpania norepinefryny, obniżenia poziomu dopaminy i utraty wrażliwości receptorów dopaminowych. Chemiczna komunikacja w mózgu po prostu zaczyna się zacinać. Głównym sprawcą jest nadprodukcja adrenaliny spowodowana nadmiernym wzrostem kortyzolu. Organizm funkcjonuje miesiącami w trybie walcz lub uciekaj, aż system się przeciąża. I znowu, osoby na sterydach są chronione przed tym mechanizmem. Naturale pozostają narażeni na pełen ciężar tego zjawiska. A skąd może się wziąć nadmiar kortyzolu i co z tego wynika dla naturali? Główne czynniki zwiększające jego poziom to duża objętość treningowa, wysoka intensywność wysiłku, stres psychiczny związany z wyzwaniem treningowym, przeciążenie neurologiczne wynikające z nauki nowych ruchów, duża gęstość treningowa, czyli krótkie przerwy między seriami oraz presja rywalizacji. Osoby stosujące doping mają znacznie lepsze możliwości regeneracyjne i odporność na takie obciążenia, stąd ich treningi mogą być bardziej ekstremalne. Dla naturali kluczem jest mądre zarządzanie stresem treningowym. Na pocieszenie dodam, że istnieje zjawisko cortisol rebound, odbicia kortyzolowego po cyklu. Gdy osoba na dopingu kończy cykl, kortyzol zaczyna działać ze zdwojoną mocą, co jest głównym powodem utraty przyrostów po zejściu z cyklu. Choć oczywiście dodatkowo obniżony testosteron nie pomaga w utrzymaniu masy i siły. Jakie praktyczne konsekwencje mają te różnice między naturalami a wspomagającymi się lifterami? Po pierwsze, paradoksalnie, naturale powinni trenować częściej poszczególne grupy mięśniowe, ale rzadziej ogólnie i z mniejszą objętością na sesję.
Enhanced lifterzy mogą wykonać 25 serii na klatkę w jeden dzień i czekać tydzień na kolejny taki trening. Naturalni powinni robić 6-8 serii dwa razy w tygodniu. Dlaczego? Ich synteza białek wraca do normy po 48 godzinach, więc tygodniowa przerwa oznacza marnowanie kilku dni potencjalnego wzrostu. Po drugie, na sterydach mięśnie wykorzystują znacznie więcej białka do rozbudowy. Przy podkręconej syntezie białek 24/7 organizm przetwarza większe ilości aminokwasów na nową tkankę mięśniową. Taki delikwent faktycznie skorzysta z diety kurczak plus ryż 6 razy dziennie i 3 gramów białka na kilogram masy ciała. Natural ma ograniczony potencjał w tym zakresie. Po trzecie, dzięki omówionym mechanizmom ochronnym osoby na sterydach mogą rozwijać masę mięśniową skutecznie nawet przy podwyższonym kortyzolu. Progresują w warunkach destrukcyjnych dla naturali. Mogą trenować ciężej, częściej być pod większym stresem i nadal osiągać efektywny rozwój siły i masy. Wobec wszystkich faktów pokazujących, jak bardzo naturale muszą uważać na regenerację i odpowiednie dobranie objętości treningowej, podopieczni nagminnie podsyłają nam na początku współpracy strasznie przeładowane plany treningowe. Można odnieść wrażenie, że wielu osobom wydaje się, że siedzenie na siłowni przez 3 godziny i robienie 10 różnych ćwiczeń na klatkę sprawia, że mięśnie rosną od samej objętości przerzuconego żelastwa. Niestety tak to nie działa. W treningu siłowym więcej nie zawsze znaczy lepiej. Istnieje coś takiego jak śmieciowa objętość. Nadmiar serii i ćwiczeń, które nie dają już dodatkowego bodźca wzrostowego, tylko marnują czas, energię i windują poziom kortyzolu. Rzućmy okiem na wyniki pewnej metaanalizy, gdzie widać wyraźnie, że do około 6 serii na grupę mięśniową na treningu efekty rosną, natomiast powyżej tego progu przyrost się wypłaszcza, a nawet może się cofać. Dlaczego tak się dzieje? Po pierwszych ciężkich seriach mięśnie zostały już solidnie zaangażowane i dalsze dobijanie ich 10. czy 15. serią daje coraz mniejszy zwrot i kumuluje zmęczenie, przez które kolejny trening wykonasz na pół gwizdka. Ale marnowanie czasu to nie wszystko. Zobaczmy, jakie negatywne skutki ma przeładowany, źle zaplanowany plan dla naturala. Po pierwsze, brak pełnej regeneracji oznacza zahamowanie adaptacji. Trening to jedynie bodziec, ale mięśnie rosną podczas odpoczynku. Bez wystarczającej regeneracji między sesjami nie nadążysz odbudować włókien mięśniowych i nadkompensować siły. Efekt? Na kolejnym treningu jesteś słabszy, nie dobijasz zaplanowanych powtórzeń, forma spada. Naukowo nazywa się to niewystarczającym odtworzeniem wydolności. Zbyt krótka przerwa powoduje tymczasowe obniżenie siły i gorsze wyniki.
Po drugie, następuje zmęczenie układu nerwowego i zaburzenie równowagi hormonalnej. Przetrenowanie to nie tylko przeciążone mięśnie. Gdy narzucisz sobie zbyt duży stres treningowy, oberwie też układ nerwowy i hormony. Nadmiar kortyzolu i adrenaliny przez zbyt ciężkie treningi powoduje, że receptory adrenergiczne stają się mniej wrażliwe. Wyczerpuje się dopamina, rośnie poziom zmęczenia psychicznego. Kolejny problem to spadek motywacji i słomiany zapał. Ten punkt wiąże się z powyższym, ale dotyczy też aspektu psychologicznego i praktycznego. Jeżeli twój plan treningowy wymaga spędzania 2 godzin dziennie na siłowni 6 dni w tygodniu, zadaj sobie pytanie, jak długo dasz radę tak żyć. Większość osób ma pracę, studia, życie osobiste. Początkujący adept może przez kilka tygodni być nakręcony, ale gdy zobaczy, że nie ma życia poza siłownią i kurczakiem z ryżem, często następuje wypalenie. Statystyki są bezlitosne. 50% nowych bywalców siłowni rzuca treningi w ciągu pierwszych 6 miesięcy, głównie z braku motywacji i niemożności wpasowania ćwiczeń w rutynę dnia codziennego. Następny błąd to zbyt wczesna specjalizacja i zaniedbanie bazowej siły. Wielu początkujących zapomina o najważniejszym. Fundamentem sylwetki i masy mięśniowej jest ogólna i funkcjonalna siła. Dla naturala ćwiczenia złożone załatwiają więcej za jednym zamachem. Budując siłę całego ciała, przygotowujesz fundament pod cięższy trening w przyszłości i pobudzasz anabolizm całego organizmu. Skupienie się od razu na izolowanych dodatkach rozprasza siły na małe mięśnie, które i tak nie urosną porządnie, jeżeli nie ma wspomnianej bazy. Sam naturalny Mr. Olympia John Hansen podkreśla, że najlepsze, co możesz zrobić, to trzymać się podstaw, wolne ciężary i podstawowe ćwiczenia. Bez silnych nóg, pleców i klatki próba dopinania detali izolacjami to jak budowanie domku z kart na piasku, prędzej się rozleci niż urośnie. Nie można też zapominać o ryzyku kontuzji przy nadmiernej objętości. Więcej serii i ćwiczeń to więcej łącznego obciążenia dla stawów, ścięgien i więzadeł. Jeżeli ciągle dokładasz objętości albo intensywności, a nie dajesz ciału czasu na adaptację, prosisz się o uraz. Przez pierwsze kilka tygodni każdy może dać radę na euforii, ale tkanki łączne, które mają wolniejszy metabolizm niż mięśnie, zaczynają protestować. Bóle łokci, barków, kolan, przeciążone plecy. Naderwanie ścięgna bicepsa czy rotatorów barku może wykluczyć z treningów na długie miesiące, a niestety zdarza się to coraz częściej u młodych bywalców siłowni, którzy przeginają pałę. Często pogoń za objętością wiąże się też z dążeniem do skracania czasu odpoczynku między seriami i pogonią za jak największą pompą.
Jednak pompa mięśniowa to nie to samo, co efektywny trening. Oczywiście każdy lubi to uczucie, ale z punktu widzenia hipertrofii liczy się przede wszystkim napięcie mechaniczne i efektywna objętość. Lepiej mieć siły na kolejną serię, niż robić ją na pół gwizdka, bo zegar tyka. W widocznym badaniu porównano 8-tygodniowy trening z krótkimi przerwami, trwającymi 1 minutę, z treningiem z długimi przerwami, 3-minutowymi. Druga grupa osiągnęła znacznie większe przyrosty siły w przysiadzie i wyciskaniu oraz większy przyrost masy mięśniowej uda. Sporo tego wyszło, ale chciałem pokazać, jak wiele minusów ma korzystanie z przeładowanych planów i naśladowanie osób na wspomaganiu. Naturale muszą trenować mądrzej, a nie tylko więcej. Nie znaczy to, że masz się obijać. Absolutnie. Chodzi o to, by znaleźć optymalny balans. Tyle treningu, ile potrzeba do stymulacji wzrostu, ale tyle, by nie zakopać się w zmęczeniu. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.